Ruchy kadrowe w drugoligowym zespole UKS Piast Poprava są już dopięte na ostatni guzik. Nowy sezon rusza 11 września. Pierwszym przeciwnikiem naszych reprezentantów będzie MKTS Opalenica. Pojedynek rozegrany zostanie w Ostrzeszowie o godzinie 16. W okresie letnim prezes UKS-u Jarosław Krzywaźnia nie próżnował i pozyskał dwóch bardzo dobrze zapowiadających się zawodników. W barwach pierwszego zespołu zobaczymy zatem Adriana Spychałę z pierwszoligowego Ochmana Raszków oraz Jakuba Wernera, który grał wcześniej w drugoligowym Wamecie Dąbcze. Co ważne, nikt nie opuszcza zespołu. Małe zmiany nastąpią jedynie w drugiej drużynie UKS-u, która walczy o punkty w trzeciej lidze. Pewnym jest, że przy stole nie zobaczymy już Marcina Drozdowskiego. Choć nowi reprezentanci gościli już wcześniej w Ostrzeszowie, to mieli okazję zrobić to jeszcze raz, tym razem podczas integracyjnego obozu, który odbył się w ostatni weekend sierpnia.
Generalnie to postanowiliśmy się spotkać 2 tygodnie przed rozpoczęciem rozgrywek ligowych, bo 11 września zagramy u siebie z MKTS-em Opalenica. Dlatego postanowiliśmy sprawdzić, w jakiej jesteśmy formie i zdecydowaliśmy się na to, żeby potrenować tutaj wspólnie w Ostrzeszowie. Ten obóz ma na celu kilka rzeczy. Skupiamy się głównie nad aspektami technicznymi, ale też takie rzeczy organizacyjne typu składamy nowy stół i rozmawiamy o tym, jak ma ten sezon 2021-2022 wyglądać.
Spotkanie było też świetną okazją do bliższego poznania się zawodników.
Znaczy, większość zawodników już znam, nie znam tylko osobiście jeszcze Zbyszka, ale zresztą już się dobrze bardzo znamy. Z Maliną grałem w jednym klubie, z Kubą Wernerem też, także większość ludzi naprawdę dobrze znam tutaj.
W finalizacji transferów najbardziej pomogła sympatia zawodników do prezesa Jarosława Krzywaźni.
Tutaj znalazłem się dzięki dobrej znajomości z obecnym prezesem, panem Jarkiem, i w sumie mieliśmy dobry kontakt przez cały sezon, dużo rozmawialiśmy. Nasze cele na przyszły sezon są zbieżne, więc po prostu lepiej działać razem.
Czy drużyna znów pokusi się o awans do pierwszej ligi? Przypomnijmy, że w lipcu w barażach lepsi okazali się rywale z Gdańska i to oni ostatecznie świętowali.
Myślę, że to jest bardzo ambitny i trudny do realizacji cel, natomiast tak, taki sobie stawiamy cel na ten sezon, ale to nie jest tak, że musimy do tej pierwszej ligi awansować. Wiemy, jak to jest trudne, wiemy, że tylko jeden zespół z czterech województw awansuje. Dlatego w tym momencie skupiamy się na tym, żeby awansować do playoffów o pierwszą ligę, bo w tym roku będzie na pewno trudniej ze względu na to, że zawsze 4 zespoły z Wielkopolski awansowały, a teraz zmieni się system rozgrywek i tylko 2 zespoły awansują, więc na pewno będzie to trudniejsze zadanie dla nas i myślę, że na tym się w tym momencie skupiamy, żeby awansować do tych playoffów, a tak naprawdę to każdy mecz będzie dla nas kluczowy i do każdego meczu będziemy się szczególnie przygotowywać, bo chcemy, aby ten początek sezonu był jak najbardziej udany w naszym wykonaniu.
W ostatnim czasie miłym akcentem dla UKS-u Piast było pozyskanie, czwarty raz z rzędu, środków w ramach programu Klub. Dzięki temu ostrzeszowianie wzbogacili się o profesjonalny stół, siatki i piłeczki. Gadżety trafiły też do dzieci w ramach konkursu Ping-pongowe Marzenia. Warto dodać, że od niedawna w klubie realizowane są zajęcia w ramach programu Ping-pongowych Marzeń, które są elementem Narodowego Programu Rozwoju Tenisa Stołowego. Nabór cały czas trwa, a UKS serdecznie zaprasza wszystkich chętnych na zajęcia.